Siema, dzisiaj mam dla was filmik, jak dostaliśmy się na duo Cash Cupa finały z Miksonem. Nie splitujemy się z Harrym, po prostu jest off-season. Gramy za tydzień razem Console Cupa z Miksonem, więc zaczęliśmy się już teraz przygotowywać. Ale i tak, napiszcie w komentarzu, jak oceniacie to duo, zostawcie subika, lajka i zapraszam do oglądania.
O, zona wyszedł chyba.
No, on, on na haja idzie, ty.
O, no nie, no co on robi, kurwa. Ej, proszę.
O kur... Zabiłem go.
Ja mam zero.
No, postaram się, kurwa.
No, no jeden.
Już za mocno zabijają.
Trzy.
Nie wiem, czy nie zostały solo.
Trzy. Ta, dwa, dwie solówki.
O, dostałem killa z niego.
Solówka. O.
Ty, może on sam zginie. No już, pobijamy go.
Ja już dałem hita. Dobra, trzy kile też nie jest tak źle.
Trzy ki... Na tobie jest.
Trzy white.
Leży.
Dawa team chyba.
Tak, może tu być. Spina się, leży.
Może ma. pięćdziesiąt white. Dostałem od pleców.
Mhm. Ja dobijam luz.
Dobra.
Mam spaza, idę go zabić.
To jest jeden team jak już. To jest jeden team.
Leży kolejny.
Nice. I tam jest jeden nasz White.
No. Gdzie jest? Ja mam dużą...
Dead.
Gdzie?
Tam gdzie zaznaczyłem.
Okej.
Zajebałem już. Rakieta.
Klapsy.
Wyjebał mi. Chyba.
dziewięćdziesiąt minus.
sześć white, sześć white.
Leży.
Nice. Tactical ma drugi. Pije kawa.
Biorę itemy. Z samego do...
Mm, możesz.
Roz...
Da, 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 da.
Chodź, nara, to cię rozważy. To trzeba to pogarnąć.
trzydzieści.
Jeszcze, gdzie? sto? Leży.
Nice.
Tak szkoda, że syfonu tu nie ma.
Minisa. Widzi.
Ta. czterdzieści. Atakuję ich.
Lecę rakietą w niego. Lecę rakietą w nich.
Ta. Leć.
Dwóch pięćdziesiąt. Zero.
To. Masz go?
Dead.
Zabijesz?
Tak, tak, tak.
Full box prawie. Skonowałem go.
Ja mam kewa. Jak sobie to mam pampa.
sto dwadzieścia.
Nice.
Ucieka do dołu.
Uwaga na third party.
No. Wchodzę mu do boxa.
Rzucam go. Dead, dead, dead.
Nice. Paleć na lianie. No kurna, bez...
Kurwa, spadłem. Dead, dead, dead. A w ciebie? Co było?
W sensie, tak, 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 tak. Ten, ja jestem nad nimi teraz.
Dobra, biegnę, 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 dawaj.
sto dziesięć.
Zostały te dwa gówna.
Ta.
Lecę w nich rakietą.
Leży.
Nice. Gdzie drugi?
Na mnie w boksie. Kurna, odwaliłem. No ale powaliłem jednego.
Zrzucam go do boksa. Spadł.
Leży.
Nice.
Git, pierdolę.
Uważaj na tego nad nami.
Ta. Się leczę.
Leży.
Nice, nice.
Mam zero. Umrę. Z na mnie, leży!
Nice, nice, nice. Drugi, drugi, czyli.
czterdzieści.
Spierdalaj, spierdalaj tu, spierdalaj do tyłu, spierdalaj do tyłu.
No dobra, mam takiego farta.
Masz zero.
Dobijesz mi tamtego? Weź mi dobij, żeby, żeby się nie uleczyli.
Mamy flaga. Co? Los.
A dobra. Dawaj po tego na górze.
Co? Podpis.
Leży.
Nice.
Tylko jeden team launchpad, launchpad!
Solówka raczej, nie?
Ta ucie uciekł, ale sześćdziesiąt minut mu dałem.
Tak, uciekł, nie uciekł. Zajebiemy go.
Ta? O kurna, reload mam.
Co? Zero. trzydzieści white, kurwa.
Leży.
Nice. Jezu, świerki, kurwa.
Tutaj są. Zabiłem go ze snajpy.
Oni mają najmniejszy ping na świecie, jak coś.
sto dziesięć.
Nice.
I sto siedemdziesiąt łącznie. Taki z kapeluszem.
Wyjęło mi. No dwu- dwójkę mają taki sam. Spierdalamy się chyba do boksa. Ta, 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 w boksie mam.
Chillujesz?
Ta. Wyszedłem do góry, ale leci chyba za mną. Wybiłem saka. Dwóch masz chyba.
sto sześćdziesiąt. Drugi.
D, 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 D.
Na mnie drugi, na mnie drugi. Dos- dostał stówę na pewno.
Tak, zero, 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 zero.
Okej.
sześć white.
Dałem mu przynajmniej stówę.
Kolapsuję go.
I tu do góry.
Musimy iść do zona. Musimy iść do zona, musimy odpuścić. Musimy.
Do, dobra. Masz jakiś white?
Nie.
Ja też. On jest... Nie, ja nie żyję, no. On dalej się bije. Nice. Rakieta zamiast biga.
Zapierdala mi chyba.
Nice. Coki. Nice. Jak są jedynym duo, to możesz im też odpuścić.
No nie, no kurwa!
A, nice. Nice try, nice try, Miki. Dookoła.
Są chyba mieli. Dead jeden.
Zabiję jednego. Leży.
Nice.
Myślałem, że to Artur przez chwilę, ale...
trzydzieści? Co? dziewięć white.
Idę na plec. dziewięćdziesiąt white?
Tak, tak, tak. Gdzie? Krak?
Crack. I trzydzieści, trzydzieści white. Wchodzę w niego. Leży.
Zero ma na mnie.
Idę.
A on miał dziewięć white.
Gdzie jest?
Masz heavy pompę?
No mam, mam.
Nade mną. W boksie? Zero? Dead, dead, dead.
Ja też mam loła, to jestem u ciebie.
Rakietę.
Na crashpadzie ma zero.
Dead.
Chyba, nice.
Tutaj, tutaj jest, są wysoko bardzo, dosyć.
Okej. Idę podłączyć. Mam dwieście matca już tylko.
Ja mam dwieście do czwartych dla ciebie.
Rzuć mi jeszcze ze stówę chyba. Dobra, będę używał crashpada trochę, powinienem więcej crashpada używać.
Masz. Jest, jest.
Tu przód.
Pierdolę head.
A.
Że plecy się nie zakradli, luz. Dobra, skrashpaduję stąd, skrashpaduję.
Dobra, dobra, dobra.
Czekaj. Dobra, sam odwrócony ten.
O, sorry.
Tak, crashpaduję tam do lewej, tutaj. I staram się oszczędnie i trzeba dużo presji robić. Tam rób presję z tej heavy, rób tam presję.
Robię, robię. A, ty plecy.
Ta.
Plecy, plecy.
Idę, idę przód. Kra...
Mam zero, mam zero, mam zero. Kończę ich. Nie ma go.
Tak. Dobra, odpuszczamy chyba im.
Leczę się, leczę się. Ja mam heavy.
Oni mają sok. Trzeba chyba odpuścić.
Dobra, odpuść, odpuść się. No, no.
Znaczy, mam splashe i... Mo możemy skrashpadować stąd jeszcze. Luz, do, do tyłu.
Dawaj, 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 schody.
Cofnij do tyłu.
No.
Crashpaduję.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O, ja zginąłem chyba.
Ja też, ja też.
Hmm.
Musimy biec chyba.
Mam najlepszy na górę. Ja zabiję jednego.
Ja nie mam broni.
Leży.
Nice. On bierze broń. Jest ten.
Chillujesz?
Ta, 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 biegnę do ciebie. On tańczy kurczaka, kurwa. Biegnie go. Biegnie z taktykalem.
Chill, chill.
Biorę, biorę to.
siedemdziesiąt white.
Wait.
Nice. Chodź, chodź, chodź.
Dawaj, dawaj.
Tarpuję, tarpu, tarpuję drewno nawet. Tu nie możemy haja wziąć?
Nie wiem. Zaraz patrzę. Może... Możemy chyba.
Da, możemy, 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 chodź haj.
Biegnę, biegnę.
Idę do góry.
Koszcie to.
To.
Oni ciebie kosztem.
Ta, idę do góry chyba jeszcze. I dałem sto dziesięć.
Biegnę, biegnę.
Mam haja.
Nice, nice.
Mam haja jak coś.
Biegnę.
Tylko front trzeba pójść. Schodzę front, schodzę front.
Jestem sam jak coś.
Klapsują nas, staram się nas klapsować.
Jestem sam.
Ten przód trzeba zespray...
Ja mam bardzo mało build, bardzo mało buildów mam.
Ta. Ja schodzę, ja schodzę. Strzelaj w nich, jak będzie trzeba.
Siedem.
Też mam bardzo mało buildów. Mam trzy buildy.
Siedem. Z drewna. Masz to.
Daj, daj, daj. I spamuj ich, spamuj tych pod nami, spamuj tych pod nami.
Nie, nie mam fleszy.
Tych z drewna, tych z drewna tutaj, bo oni, oni nas sprayowali wcześniej. Ja skaczę i od tego buduję, bo muszę tak, o tak o. Jest luz, mam pięć buildów jeszcze.
Five! Za dwieście!
Nice, nice. Tutaj przód, tutaj przód, wychylą na nas, wychylą na nas.
Musimy iść. Dwadzieścia.
Podłączę do nich. To. O taką muszę.
Ja mam jeden build jak coś.
Z, ta? Trzeba, ta, trzeba puk puk robić, trzeba tych spresować, patrz, patrz, patrz.
Jakieś gówno chyba. Head, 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 head idzie, a head idzie.
Ta. Odpuścimy, odpuścimy haja, odpuścimy haja, odpuścimy haja.
siedemdziesiąt, siedemdziesiąt. Dobra, dobra, dobra. Pleca jakiś.
Mam zero. Ja nie przeżyję tego. No. Top osiem jest. cztery solo, cztery duo. Nice. Macy. Top siedem. Na lewo zone. Do lewej. Tam, no. Uuu, nice try, nice try. Słyszę ich.
Mam rakietę. I...
Leży jeden, leży.
Nice.
Tylko drugi ma taktikala jak coś, więc...
A, dobra. Jestem sam.
Ja już teraz ja, ja mam tylko D M R-a, bo nie mam ammo. Masz D S M A?
Masz to, masz to, masz to.
Dobra,
Nie wiem, czy żeby się nie rysowali. Rakietą mogę lecieć niby.
Ta, chodź tu, chodź. No to dawaj rakietę, dawaj rakietę.
Rakietę.
Tam środek, nie zrazują się jak coś, już widzę.
pięćdziesiąt white.
Jest, leży. Nice, elegancko.
O.
Dawaj, dawaj, dawaj! Leży do góry. Podmieniam ścianę.
Dawaj. Co?
Leży! Tylko ja mam loa.
Dead, dead, dead. Jednego teamu.
Nice, nice, nice. Tylko mam loa. Popuję soka.
Los, los, los. Zabiłem go.
Dobij sobie.
No, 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 tu, tu, tu pode mną był. Tu.
Dobra, to wlatuję tu. Widzę go, leży, wyszedł z gry.
Nice. Jestem na tych.
Podmienia mi ścianę. Trzy. Patrz, edytuję! O kurde, on ma soka wypitego, ma soka.
O, wjebał się, wjebał się.
Wchodzi!
A pierdolę.
Mm, nice try.
dwadzieścia sześć.
Tutaj jest jeszcze.
No, to, to możliwe, że to są ci, co ich biło.
I tu, tu będzie fight, fight chyba będzie. No i...
A. Da, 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 dobi, dobi, dobi.
trzydzieści. Nice, nice, nice. Tylko nie, nie, nie widzę. Ta. Biorę tu jakby high ground, żeby skrashpadować stąd. Potem.
Dobra.
Chodź.
Biją mnie.
Ta. I tu się boksuje nawet. Możemy tu teraz patrzeć plecy jeszcze dobrze. Oni tam rakietują z tyłu. sześćdziesiąt. Leży, leży, leży!
Nice, nice. Pod nami.
Gdzieś tu spadł.
Tu, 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 tu.
Gdzie jest, gdzie jest on?
Tu gdzieś, tu gdzieś chyba.
Ta, jest, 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 tutaj, tutaj, tutaj. Biorę go na plecy, biorę go na plecy.
Dawaj, dawaj, dawaj. No.
Weź macy, weź macy jeszcze jak chcesz.
No, mam, mam, biorę.
Biorę splaszę.
Biorę, proszę. Wziąłem, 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 uzupełniłem sobie.
Dobra.
Proszę jeszcze raz. Cześć.
Wziąłeś, dobra, chodź, chodź tu od prawej. I uważaj lewo. Ja tu od prawej jeszcze.
Tak.
Ja mam rakietę tak w ogóle, potem ci ją rzucę, żebyś miał movement.
Dobra, dobra.
I tu można... Ty tu haja, haja idę, idę haja.
Dawaj, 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 dawaj.
Tylko nie za dużo jeszcze matca, bo nie wiemy gdzie są, no no. Daję ci rakietę, daję ci rakietę tu.
Dobra. pięćdziesiąt white, pięćdziesiąt white.
Nice.
Tam ma zero.
Daję ci rakietkę, jak coś weź ją sobie.
Wypierdam mini.
To ja mogę wziąć mi. Zabiłem, zabiłem kolejnego!
Tam są, tam są, tam.
Ta, zrób, zrób haja, zrób haja.
Jestem na górze, jestem na górze.
Ta, chill, chill, chill. Skrashpaduję stąd potem. Zróbmy taki, wiesz, bezpieczny bastion.
Dobra, dobra.
Masz tą rakietę w razie czego, pamiętaj.
Napierdam. Pod nami są cały czas chyba.
To. Tutaj patrz! Tutaj, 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 patrz, patrz, patrz! Kill to jest. Dobra, dałem white'a. Patrzmy front, patrzmy front, żeby nikt tam haja nie wziął. Zaraz crashpaduję, crashpaduję już.
Yy, Kruszody, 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 kruszody. Podłączyłem lepiej jakby.
Tak, git. Zostaniemy, zostajemy tu na edge'u i potem skrashpaduję znowu.
Dobra, dobra.
Daj, daj połowę metalu.
Patrz, patrz, patrz.
Zabiłem.
Słyszę white.
Daj połowę metalu.
White. Masz, masz.
Blisko nas, tutaj.
Oni lecą pod nami, pod nami, napierdami, full.
Ta. Git, git, git. I tutaj jeszcze jak coś też mają.
Ja mam dwadzieścia do pompy, dwadzieścia do pompy.
Dobra. I rzucam ci, rzucam ci. Masz bardzo dużo, bardzo dużo. Na nas zone.
Dobra, dobra.
Teraz mogą rakiety też polecieć, ale...
Do góry może, do góry może. I na, na sosie mogą play grać.
Ta, tak.
Ja wychodzę wyżej.
Tam, mogą teraz soczek playa. Tam ktoś idzie z tyłu, jakby uważaj, tam jeden team jakby z tyłu.
Ja wyszedłem do góry, jak coś.
Dobra. Chill.
Po, leczył się, leczył się. Pode mną.
Tak? A luz? Tutaj jest chyba. Dobra, luz.
Crashpad pode mną, crashpad pode mną. On nie wiem.
Ta, to chyba luz.
Luz, luz chyba, luz, luz.
Idę jakby dalej front.
Rakieta plecy.
Dobra.
Dobra, już ja dropnąłem do siebie. Prawie.
Ta, tylko mam... Próbuję klapsować. Nie wiem, czy do góry nie idzie. Nie.
Idzie, idzie plecy. Z wyjebał się.
Mam pięćset matca, rzucisz mi trochę, czy masz? Mam pięćset matca.
Masz, masz, masz to i ja idę po...
Dobra.
Idę, idę po gościa.
Jest git bardzo, mamy bardzo dobre macy jak coś.
Idę, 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 idę po gościa.
Okej.
Idę do siebie jednak, wziął, wziął typa.
Bardzo dobre macy mamy. Próbuję jakiegoś killa tam z tyłu złapać. Nie mają maca tam niektórzy na tyle. Krak.
Za mną kroki jak coś.
Tutaj, patrz, patrz, patrz. Z tyłu, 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 mam zero, mam zero. Masz soka czy nie?
Proszę, mama, mama, mam. Idę.
To potrzebuję, potrzebuję soka.
Masz taka, masz taka, masz taka, masz taka.
Masz haja? To, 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 to idź dalej.
Mam mało buildów, mało buildów, mało buildów.
Ja mam dwieście drewna jeszcze, luz.
Dawaj, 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 dawaj.
Tylko muszę do dołu zejść.
Mam dwa buildy, dwa buildy.
Wieżyczka nas klapsuje. Luz jest, luz jest.
trzydzieści.
Niszczę drzewo. Farmię drzewo.
Co?
osiemdziesiąt. Niszczę drzewo.
Dawaj, dawaj, dawaj. Zero buildów mam. Proszę.
Ta, i, i na to zaskoczę, zaskakuję na to. Presuj, presuj. Jesteśmy jedynym duo, jedynym duo jesteśmy. Po prostu... Ta.
Leczę, ja nie mam leczenia, nie mam leczenia.
Mam mniej big dla ciebie. Jesteśmy jedynym duo, okej?
Dawaj, dawaj. I builduję, mam zero buildów, zero buildów, zero buildów.
Okej. Ja mam dziewięć. Po prostu się musimy trzymać razem.
Mhm. Może niżej trochę.
Sprayuj tam.
Może się wyleczyć.
Ta. Są dwie solówki.
Ja musimy dropnąć niżej. Ej, rakieta się wpierdolę, rakieta się wpierdolę zaraz.
Ta, ta, tak. Nie, na razie nie, nie, grajmy razem, serio, bo jesteśmy dwie solówki.
No dobra, dobra, dobra.
Schodzę jeszcze niżej.
Dobra.
Sprayuj to po prostu stay heavy, cały czas heavy nawalaj.
Spadłem.
Stój, stój na górze, stój na górze i...
O, no.
I sprayuj stay heavy najlepiej.
Idź do góry. Da, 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 ostatni.
Nice. Talus. Crash pad. Leży!
Zajebisty Geri, kurwa!
Nice! Miki! Miki!
Kwalifikacja!
Kwalifikacja, essa!
<laughs> Haha.
Dobry high ground był, widziałeś? Tak się high ground gra.